Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli niektórzy i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: Czy myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych 18, na których zwaliła się wieża w Siloe i zabiła ich, było większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Jerozolimy? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I powiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał drzewo figowe zasadzone w swojej winnicy. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: Oto już 3 lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie figowym, a nie znajduję. Wytnij je, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok je pozostaw. Ja okopię je i obłożę nawozem, może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz je wyciąć. To już trzecia niedziela Wielkiego Postu, prawie środek Wielkiego Postu i to słowo, które na tę niedzielę otrzymujemy, przypomina nam o najważniejszej sprawie w Wielkim Poście. W Środę Popielcową, kiedy posypywano nam głowy popiołem, słyszeliśmy słowa: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, albo też być może mówił kapłan: pamiętaj, prochem jesteś i w proch się obrócisz. I jedno, i drugie jest w istocie wezwaniem do nawrócenia. Ale w nawróceniu chrześcijańskim nie chodzi o to samo, o co chodzi w nawróceniu starotestamentalnym, bo kiedy czytamy Stary Testament, widzimy, że w nawróceniu w Starym Testamencie zawsze chodzi o zmianę postępowania, podczas gdy w Nowym Testamencie to słowo nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię ma inne tło. Tam jest greckie słowo, które nie oznacza zmiany postępowania, oznacza zmianę myślenia. Nowy Testament pokazuje, że nie jest możliwa zmiana postępowania, jeśli człowiek nie zmieni swojego myślenia. I dlatego o to przede wszystkim chodzi. I dziś w środku Wielkiego Postu to nawrócenie jest nam przypominane. Nawrócić się to znaczy przede wszystkim zacząć inaczej myśleć. Na skutek grzechu pierworodnego człowiek Stał się egoistą, to znaczy kimś, kto myśli o sobie, żyje dla siebie. I nawrócenie polega na tym, żeby odwrócić się od takiego sposobu myślenia, żeby uwierzyć w Ewangelię, to znaczy uwierzyć w miłość Boga, która objawia się w Jezusie Chrystusie i zacząć według tego żyć. I to nam jest dziś przypominane z mocą. W tej medytacji dzisiejszej chciałbym, abyśmy przede wszystkim prosili o to, byśmy dostrzegali Pana Boga, który wzywa nas do nawrócenia w konkretnych faktach naszego życia, w tym świecie, który nas otacza, bo Pan Bóg wzywa nas do nawrócenia. W jaki sposób? No właśnie, widzimy to w dzisiejszej Ewangelii jako pewien obraz, który poniekąd się nam wprost narzuca. Chciałbym zaproponować jakiś dramat, którego sami byliśmy obserwatorami albo który widzieliśmy w mediach, bo ciągle się coś dzieje. Nasze media wyspecjalizowane są w tym, żeby dostarczać nam wiadomości o różnych tragediach. Ja kiedy myślę o tych tragicznych obrazach, to przychodzą mi na myśl te wieże z Nowego Jorku, o które rozbiły się samoloty, a potem te wieże upadły i zginęły tysiące ludzi. Ale tych tragedii mamy ciągle wiele. Być może każdy z nas ma w oczach, kiedy słyszy o tragediach, co innego. Może jakąś osobistą tragedię czy doświadczenie. Więc spójrzmy na to i patrząc na to, myślmy o tej Ewangelii. Bo i do Pana Jezusa przychodzą ludzie, wtedy nie było telewizji, nie było radia, przychodzą i opowiadają Mu o tragediach tamtych czasów. Zawsze takie rzeczy się wydarzały. I teraz jest rzeczą niesłychanie ważną, żeby zobaczyć, jak Pan Jezus te ówczesne tragedie interpretuje. Mówi bardzo wyraźnie o tej pierwszej rzeczy, o tym mianowicie, że Piłat zmieszał krew Galilejczyków z krwią ich ofiar. Bo ci ludzie składali ofiary w świątyni, modlili się do Boga, żołnierze rzymscy napadli na nich, zmasakrowali ich i to wzbudziło straszne oburzenie wśród Żydów. I teraz Pan Jezus jak na to reaguje? Ano właśnie, mówi, że to wydarzenie jest wezwaniem do nawrócenia. Powiada, czy wy myślicie, że tamci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli?
Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. I przypomina jeszcze inną tragedię, która wydarzyła się w tamtych czasach, mianowicie wieża w Siloe, która zwaliła się i zabiła 18 mieszkańców Jerozolimy. I dodaje, czy myślicie, że tamtych 18 to byli więksi grzesznicy niż inni mieszkańcy Jerozolimy? Nie, powiadam wam, jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. Co to znaczy tak samo? Bo i w tej pierwszej tragedii, i w tej drugiej życie tych ludzi okazało się właśnie dramatem, tragedią i bezsensem. I to ryzykuje każdy z nas, że ostatecznie nasze życie zakończy się tragedią i bezsensem. Bo ludzie walczą o to, aby żyć, starają się to swoje życie jak najpiękniej ustawić, bogato, w wygodach. Potem przychodzą choroby, liczy się na medycynę, a w końcu i medycyna przegrywa i to wszystko kończy się śmiercią. I my mamy taki wybór. Albo nasze życie zakończy się dramatem i tragedią, tak jak życie tamtych i wielu innych w tragediach naszych czasów, albo zyska nowy sens. Ale jaki sens? No właśnie, ten sens, który wynika z nawrócenia. To znaczy, że przestajesz się żyć dla siebie, że żyje się dla Boga i że się żyje dla innych. I wtedy niezależnie jak nasze życie się zakończy, będzie miało inne znaczenie. Będzie wypełnione miłością. I na to wskazuje nam ta druga część dzisiejszej Ewangelii. Jezus mówi pewną przypowieść o człowieku, który miał drzewo figowe zasadzone w swojej winnicy, przychodzi i szuka owoców. Pamiętajmy, że owoce drzewa figowego są słodkie. Ale co się okazuje? Że to drzewo figowe, choć ów człowiek przychodzi już trzeci rok, szukając owoców, liczba 3 w Biblii oznacza wiele lat, że to drzewo nie przynosi owoców. I w końcu zniecierpliwiony mówi, wytnij je. Mówi do ogrodnika, wytnij je. Po co ziemię wyjaławia? A ogrodnik prosi tego pana, zostaw je jeszcze na rok. Ja je okopię, obłożę nawozem, może wyda owoc. I ten obraz mówi nam o nas samych. Bóg oczekuje od nas owoców miłości, tych słodkich owoców. I robi wszystko, abyśmy te owoce przynosili. I przychodzi taki moment w życiu człowieka, kiedy Pan Bóg mówi, już czas, aby te owoce się pojawiły.
A ich ciągle nie ma. Kościół starożytny, ojcowie Kościoła mówią, że ten ogrodnik to Jezus Chrystus, który pokazuje Ojcu swoje rany i mówi: Ojcze, ja za niego umarłem, daj mu jeszcze szansę. Ja go obłożę nawozem, okopię go, dam mu pewne doświadczenia, dam mu moje słowo, dam mu siebie samego, moje zniszczone życie na krzyżu. Może się nawróci i przyniesie owoc. I to jest bardzo ważne w tej medytacji, abyśmy na końcu zadali sobie to pytanie, jakie owoce przynosi nasze życie? Czy są to owoce miłości? Czy też ciągle są to jeszcze gorzkie owoce? My sami w odpowiedzi na to pytanie możemy sobie dawać różne ciekawe diagnozy. I może nam się wydawać, że rzeczywiście, że przynosimy owoce. Ale ważne jest, abyśmy spojrzeli, jak inni nas widzą, co inni o nas mówią, zwłaszcza nasi najbliżsi. Bo to oni widzą, czy nasze życie przynosi słodkie owoce, czy nie. Warto zapytać swojej żony, czy swojego męża, czy swoich rodziców: czujesz się przeze mnie kochany?